Cześć, witajcie w kolejnym odcinku EV News. EV News to seria nowinek o samochodach elektrycznych z branży elektromobilności, a ja dzisiaj witam się Wami w pierwszy dzień świąt, w zasadzie oglądacie to już drugi dzień świąt i witam się, nie ukrywam, w trochę nowej dla mnie rzeczywistości, dlatego że pierwszego dnia świąt, czyli dokładnie dzisiaj, jakieś 3 godziny temu wybiło mi po prawie 8 latach prowadzenia kanału 100 tysięcy subskrypcji, także jest już nas tutaj naprawdę całkiem spora grupa, 100 tysięcy osób, dla mnie to jest niewyobrażalne i nie sądziłem, że będzie takie zainteresowanie tą tematyką w Polsce i że uda się zainteresować tak dużo osób samochodami elektrycznymi, więc jestem naprawdę wdzięczny i witam wszystkich nowych na pokładzie i cieszę się, że razem możemy tworzyć taki content elektromobilny i popularyzować samochody elektryczne. Także jeszcze raz z całego serca bardzo Wam dziękuję. I jeszcze zanim przejdziemy, to chciałbym Wam przypomnieć o partnerze i sponsorze odcinka, tak jak zawsze, czyli o mnie i o moich firmach. I tutaj przypominam Wam, że możecie skorzystać z usługi finansowania lub ubezpieczenia samochodu, czyli ingreen360.pl lub ubezpieczmojątesle.pl. Możecie kupić sobie akcesoria do samochodów elektrycznych na evpark.shop albo przejechać się samochodem elektrycznym w mojej wypożyczalni EV-Rent. Wszystko znajduje się w opisie filmu, a ja Was zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego odcinka. A zaczynamy sobie od przepisów dotyczących pojazdów autonomicznych, które trochę się zmienią w Szwajcarii. I Szwajcaria od 1 marca 2025 roku pozwoli na testowanie jazdy autonomicznej na drogach publicznych. I to jest krok w kierunku tego, żeby samochody, pojazdy na naszych drogach publicznych poruszały się autonomicznie. Wiadomo, że jest wiele firm, chociażby Tesla, które mocno ścigają się, biorą udział w tym wyścigu po autonomię, ale w Stanach Zjednoczonych głównie, w Europie te przepisy są bardzo, bardzo mocno rygorystyczne i ograniczone, dlatego dzisiaj w Stanach Zjednoczonych Tesla może jeździć sama w trybie FSD, Full Self Driving, a w Europie nie może. Jedyne co to jest asystent pasa ruchu i aktywny tempomat. W niektórych markach typu Mercedes była też dozwolona jazda autonomiczna trzeciego poziomu, czyli takiego, że kierowca mógł oderwać wzrok od drogi i mógł puścić kierownicę, ale na przykład Mercedes zrobił to tak, że to było tylko w korkach do określonej prędkości na wytyczonych autostradach niemieckich. Jednak teraz Szwajcaria może stać się liderem, dlatego że chcą pozwolić na takie testy na drogach publicznych. Jeżeli to wszystko zadziała, to Szwajcaria może przyciągnąć wielu inwestorów, którzy chcą rozwijać te technologie w Szwajcarii i mogą być liderem, pionierem, jeżeli chodzi o rozwój autonomicznej motoryzacji. Jest tutaj w tym też kontekst gospodarczy, dlatego że właśnie w Szwajcarii jest siedziba Europejskiej Komisji Gospodarczej przy ONZ która pracuje nad takimi samymi regulacjami należących do krajów należących do Unii Europejskiej, jak i też do Szwajcarii. Oczywiście to nie jest tak, że od 1 marca będziemy mogli w Szwajcarii spotkać samochody, które będą same jeździły, bo samochody będą musiały być wyposażone, znaczy w samochodach będą musieli siedzieć kierowcy, którzy w każdej chwili będą mogli przejąć kontrolę. Czyli będzie to takie trochę jeżdżenie jak na FSD w Stanach, że auto sobie jedzie samo, ale w każdej chwili samochód, kierowca musi być gotowy przejąć kontrolę. I komentarz ode mnie, cieszę się, że te przepisy się zmieniają i z jednej strony nie dziwię się, że to się dzieje w Szwajcarii, bo Szwajcaria jest mocno poukładanym krajem i fajnie, że Szwajcaria będzie się tym zajmowała jako pierwsza, jako taki lider w Europie. I uważam, że to jest pierwszy taki naprawdę duży krok w kierunku tego, żeby pojazdy były autonomiczne. I może faktycznie wszystkie osoby, które kupiły FSD w Tesli za 39 tysięcy złotych, za kilka lat będą mogli chociaż w jakimś małym ułamku z tego korzystać, bo dzisiaj w Europie zakup FSD w Tesli tak naprawdę nie ma żadnego sensu. NIO to chiński gracz, który charakteryzuje się samochodami z wymiennymi bateriami. I na moim kanale mogliście już widzieć przejazd właśnie do Szwajcarii NIO, które miało wymienną baterię, i zobaczyć, jak to działa i czy to faktycznie ma sens. Ale NIO jako marka stworzyła też taką dodatkową markę, która ma być przystępna cenowo, czyli markę onvo. No i właśnie onvo w 2025 roku trafi na rynek europejski z modelem L60. Ma być to konkurencja przede wszystkim Tesli Model Y i porównując ceny w Chinach Y i właśnie onvo L60, wychodzi na to, że onvo będzie kosztowało około 85% ceny Tesli Model Y. Samochód ma mieć zasięg podobny do Y, ma mieć zaawansowane systemy wspomagania jazdy i ma wystartować sprzedaż w Wielkiej Brytanii, a później dopiero trafi do reszty Europy. To jest kolejny samochód, który może cieszyć się dużą popularnością w Europie, dlatego że Europejczycy kochają crossovery, dlatego też między innymi ogólnie, globalnie i w Europie Model Y jest numerem 1, jeżeli chodzi o sprzedaż wśród wszystkich samochodów sprzedawanych globalnie, spalinowych i elektrycznych, to i tak Model Y jest cały czas na pierwszym miejscu. Onvo ma mieć zasięg 555 km przy normalnej pojemności, 730 przy wersji long range i około 1000 km przy baterii, która dopiero wejdzie o pojemności 150 kWh. Mówimy tutaj o jednostkach CLTC, więc one są mocno zawyżone. W porównaniu do Tesli Model Y te zasięgi są znacząco wyższe. Na ten moment nie znamy dokładnych pojemności baterii, ale prawdopodobnie będzie to 60 i 80 kWh. Taką ciekawostką jest też to, że onvo ma architekturę o napięciu 900 V. Tesla w Y ma do dzisiaj 400 V.
I to jest chyba jeden z większych minusów w tych samochodach. Natomiast architektura 900V pozwoli na szybsze ładowanie tego pojazdu, więc to na pewno będzie tutaj na tym aspekcie mocno konkurencyjne w stosunku do Tesli. Po raz kolejny mamy dowód na to, że niemieckie marki muszą się wziąć naprawdę mocno w garść, żeby walczyć o przetrwanie. Volkswagen ma problem ze sprzedażą swoich samochodów elektrycznych, przede wszystkim ID3 i ID5. W związku z tym planuje zamknięcie fabryk w Zwickau i w Dreźnie i produkcję Golfa planuje przenieść do Meksyku. Powodem tej decyzji są wysokie koszty energii surowców, jest rosnąca konkurencja z Chin, no i spadający popyt na elektryki, ale myślę, że to właśnie rosnąca konkurencja z Chin jest właśnie tym największym problemem, że Volkswagenowi jest ciężko konkurować takimi samochodami jak właśnie Volkswagen ID3 czy ID5 czy ID4, które tak naprawdę są technologicznie daleko, daleko za chińskimi samochodami, biorąc pod uwagę zasięgi, ładowanie, wyposażenie, działanie systemu, z którym Volkswagen miał bardzo duży problem. Więc tutaj widzimy już taki pierwszy skutek tego, że Chińczycy mocno wchodzą do Europy i że niemieccy producenci mocno się opóźniali z wprowadzeniem samochodów elektrycznych i w związku z tym do 2030 roku Volkswagen będzie mógł zlikwidować 35 tysięcy miejsc pracy w Niemczech. I to nie jest tak, że Volkswagen upada i zamknie te fabryki. Chodzi tutaj o redukcję kosztów, bo przy takiej sile roboczej oszczędności mają wynieść nawet 1,5 miliarda rocznie, dzięki czemu Volkswagen będzie miał, powiedzmy, trochę luźniejszą sytuację, ale widzicie sami, że wielu producentów wchodzi na rynek europejski, buduje nowe fabryki, nowe marki są tworzone w Chinach, a niemieccy producenci muszą zwalniać tak ogromne ilości ludzi i muszą rezygnować z dwóch fabryk. To jest, no szczerze mówiąc, mocno przerażające. Ja osobiście uważam, że system wymiany baterii w samochodach elektrycznych nie do końca się sprawdzi jako takie docelowe, finalne rozwiązanie. Jest problem przede wszystkim z ustandaryzowaniem tej technologii, bo dzisiaj mamy na przykład NIO, które oferuje możliwość wymiany baterii i tak naprawdę buduje stację wymiany baterii w Europie tylko i wyłącznie dla samochodów NIO. Nie mogą z tego korzystać inne marki. Poza tym inne marki rozwinęły już bardzo mocno swoje platformy dedykowane do samochodów elektrycznych, które praktycznie w żadnym stopniu nie przewidują możliwości wymiany baterii. Wchodzą baterie strukturalne, jak chociażby w Tesli, które są elementem konstrukcji nośnej samochodów elektrycznych, więc tym bardziej nie ma tam mowy o wymianie baterii. Jednak prezes największego producenta ogniw litowo-jonowych na świecie, firmy CATL, Robin Zeng, uważa, że do 2030 roku będą dominować trzy technologie: ładowanie domowe, szybkie ładowanie i wymiana baterii. Jeżeli spojrzymy na Chiny, to w Chinach na ten moment mamy kilka tysięcy stacji wymiany baterii i te wymiany baterii trwają około 5 minut, poniżej 5 minut. Ja w praktyce też to testowałem i faktycznie potwierdzam, że taki czas jest możliwy. Jednak w większości przypadków łatwiej jest naładować samochód, bo i tak potrzeba postoju. Jak ja jechałem do Szwajcarii NIO, to pamiętam, że zatrzymaliśmy się na wymianę baterii, potem zaparkowaliśmy samochód i poszliśmy na stację. I tak 15-20 minut tam spędziliśmy. Więc nie do końca jestem fanem koncepcji wymiany baterii, jednak może to fajnie się też uzupełniać razem z infrastrukturą ładowania szybkiego i wolnego. Myślę, że Robin Zeng, prezes CATL, powiedział tak, dlatego że w Europie mamy dosyć słabo rozwiniętą infrastrukturę szybkiego ładowania i przede wszystkim dlatego, że technologia CATL może znaleźć tutaj zastosowanie i też dla takich producentów jest to coś lepszego, żeby chociażby, no, przy wymianie baterii trzeba tych baterii wyprodukować więcej, trzeba mieć więcej, więc pewnie też dlatego tak prezes uważa, że to będzie jedną z trzech wiodących technologii. Teraz uwaga, bo mamy naprawdę grubego newsa, który może odpowiedzieć na wiele zarzutów odnośnie baterii, które szybko degradują, które mają problem z utrzymaniem pierwotnej swojej pojemności, ponieważ są już przeprowadzane badania przez laboratorium Jeffa Dana na kanadyjskim Dalhousie University. To jest laboratorium, którego prace są fundowane m.in. przez Teslę. Laboratorium zakończyło test, które po 6 latach pokazało praktycznie zerową degradację. Chodzi tutaj o nowe baterie litowo-jonowe na monokryształach, które nie wykazują po 6 latach praktycznie żadnej degradacji. Ogniwa były testowane przez 6 lat i przeszły 20 tysięcy cykli. Ile to jest 20 tysięcy cykli? Mogę Wam to powiedzieć na przykładzie mojej Tesli. Jeden cykl odpowiada za pełne ładowanie i rozładowanie baterii. Moja Tesla Model S z przebiegiem 553 tysiące kilometrów ma w tym momencie 2440 cykli ładowania od nowości. Co pokazuje, że mógłbym tym samochodem zrobić kolejne 18 tysięcy cykli ładowania, co oznacza, że mógłbym przejechać tym samochodem miliony kilometrów. W sensie samochód by raczej tego nie wytrzymał, w sensie podzespoły by tego nie wytrzymał, by była wymagana wymiana, ale bateria by to wytrzymała. Ja na ten moment, po przejechaniu ponad pół miliona kilometrów, mam 20,96% degradacji. I zobaczcie, to jest technologia z 2016 roku, bo mój samochód jest z 16 roku, a w 2018 roku, czyli 2 lata później, zostały rozpoczęte prace właśnie przez laboratorium i te prace zakończyły się teraz, po 6 latach. I po 6 latach okazuje się, że to chciałbym tylko Wam zobrazować, jak długo takie badania trwają, dlaczego też ta technologia się tak w miarę wolno rozwija, chociaż i tak przyspiesza rok do roku. Ale jeżeli takie badania są już przeprowadzane i testy są kończone, to oznacza, że wkrótce, szczególnie, że to laboratorium Współpracuje z Teslą, to wkrótce takie baterie mogą być wprowadzone do nowych Tesli albo innych samochodów. I tak naprawdę dzisiaj dyskutujemy głośno o tym, ile samochód elektryczny będzie miał pojemności baterii po kilku latach użytkowania, po 100, 200, 500 tysiącach kilometrów, a się okaże, że za chwilę wejdą na rynek takie samochody, które będą po prostu długowieczne, będą mogły przejechać więcej kilometrów niż samochody spalinowe. Już dzisiaj tak jest, ja wiem, że to jest kontrowersyjne, ale większość samochodów elektrycznych może przejechać więcej. Ja przykładowo na moje pół miliona wydałem niecałe 40 tysięcy złotych na wszystkie awarie i serwisy pozagwarancyjne i tutaj no nie ma opcji, żeby jakiś samochód spalinowy też dorównał takiej kwocie za, powiedzmy, biorąc pod uwagę jakieś wymiany olejów, hamulców i tak dalej. To jest praktycznie niemożliwe, żeby auto, które ma 500 koni, 4 sekundy do setki, jest takim segmentem dużym, mógł przejechać pół miliona kilometrów za niecałe 40 tysięcy złotych. Mówię tutaj tylko o kosztach napraw. Tutaj też odsyłam Was do filmu na podsumowanie na pół miliona kilometrów. Tam właśnie w tym filmie dokładnie tłumaczyłem, co ile kosztowało. I tutaj właśnie ten news jest dla mnie bardzo ważny, bo to pokazuje, że o bateriach za chwilę będziemy mogli zapomnieć w tym kontekście degradacji i tego, która bateria jak pracuje, która bateria dłużej wytrzyma, tylko one po prostu będą się starzały praktycznie no nieodczuwalnie. Także bardzo się cieszę. Mówią też o tym ceny akumulatorów, dlatego że spadek cen akumulatorów litowo-jonowych cały czas nabiera tempa i w 2024 roku średnia cena za kilowatogodzinę wynosiła 115 dolarów. Eksperci Bloomberg, NEF i Goldman Sachs Research prognozują, że do 2026 roku ceny zejdą poniżej 100 dolarów, a do końca dekady mogą osiągnąć cenę nawet 69 dolarów za kilowatogodzinę, jak podaje portal elektromobilni.pl. W 2020 roku kosztowała kilowatogodzina 153 dolary, później 149 w 2023 roku i do końca 2024 roku będzie 111 dolarów. Mamy też badania przeprowadzane przez firmy P3 i Avillo, które obejmują flotę 7000 pojazdów flotowych elektrycznych i badanie wykazało, że po 100 tysiącach kilometrów akumulatory elektryków zachowują średnio 90% swojej pierwotnej pojemności, a po 300 tysiącach kilometrów aż 87% pojemności. I to się mniej więcej pokrywa z tym, co jest w mojej Tesli, bo ja mam po 500 tysiącach kilometrów 80% jeszcze żywotności. I tutaj też pokazuje to, że ten spadek największy jest na początku, czyli na pierwsze 100 tysięcy kilometrów samochód traci średnio 10% degradacji, a później przez kolejne 400 tysięcy w moim przypadku było to kolejne 10% degradacji, a w przypadku tego badania po 300 tysiącach, czyli 200 tysięcy kilometrów zjadło 7% tej pojemności. Z kolei firma Geotab, która monitorowała 11 modeli, ustaliła, że średnia roczna degradacja baterii wynosi jedynie 1,8%, czyli po 10 latach użytkowania będziemy mieli dalej 82% pojemności początkowej, a po 20 latach około 64%. Więc w tych samochodach, które już dzisiaj jeżdżą po ulicach, tak naprawdę nie ma się aż tak co za bardzo tym stresować, A w tych przyszłych bateriach będzie jeszcze tylko lepiej. Pamiętajmy, że jesteśmy na początku tej technologii, na początku rewolucji i to się cały czas będzie rozwijać na lepsze. A się okazuje, że samochody, które już mają po 10 lat, jak na przykład Tesla Model S, którą mam na sprzedaż, taka przedliftowa z 15 roku, ona ma degradację na poziomie około 9%, 8-9% i to jest samochód 10-letni, a w nowym będzie jeszcze lepiej. Kia wprowadziła nowy wariant EV9 w wydaniu R i to jest samochód, który ma mniejszą baterię o pojemności 76 kWh, silnik o mocy 218 koni mechanicznych i cena startuje w Niemczech od 61 900 euro, co daje nam około 227 tysięcy złotych w Polsce. I to jest fajne, że ten samochód zakwalifikuje się prawdopodobnie do programu Mój Elektryk. Wkrótce zrobię osobny materiał na temat tego programu, bo tutaj też jest mnóstwo znaków zapytania, mnóstwo kwestii. Ja w miarę jestem na bieżąco z tym, jak idą prace dotyczące nowego programu Mój Elektryk. I to myślę, że też będzie interesujące dla wielu osób, ponieważ wiele osób nie korzysta z tak dużej baterii, a przypomnę, że ta bateria w wersji tej zwykłej ma 99,8 kWh, więc no jest to prawie 100 kWh, a nie każdy tego potrzebuje. Auto oczywiście dużo zużywa, ale jeżeli ktoś potrzebuje dużego samochodu do miasta, do wożenia dzieci, do przedszkola, do pracy i tak dalej, to warto się zastanowić nad czymś takim, jeszcze skorzystać z dofinansowania. Według zestawienia Polish EV Outlook Index, które robi Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności, wynika, że na koniec listopada 2024 w Polsce mamy zarejestrowanych 77 873 sztuki samochodów elektrycznych bateryjnych. W Polsce mamy aktualnie 8331 stacji ładowania, z czego 2534 to są stacje ładowania DC, czyli szybkie. 2534 stacje ładowania na 77 tysięcy samochodów elektrycznych. I mamy też informację odnośnie pojazdów używanych elektrycznych z portalu Otomoto, który wyniósł, ten udział pojazdów elektrycznych wyniósł 1,1%. I tutaj mamy dosyć duży przyrost, bo jeżeli chodzi o samochody osobowe, mamy przyrost 44% rok do roku, czyli widzimy, że rynek się rozwija. Taka ciekawostka, że mamy 270 sztuk samochodów wodorowych, czyli na przykład Toyota Mirai czy Hyundai Nexo. Pewnie do tego dochodzi też dużo autobusów wykorzystywanych w komunikacjach miejskich, bo chociażby w Poznaniu MPK używa autobusów wodorowych. Najpopularniejszymi nowymi samochodami w listopadzie była Tesla Model Y 124 sztuki i Tesla Model 3 101 sztuk oraz Dacia Spring, o dziwo, 80 zarejestrowanych sztuk. Infrastruktura ładowania, mam wrażenie, że się lepiej rozwija, bo mamy 2534 stacje ładowania szybkich, co stanowi 73% przyrost rok do roku. Tutaj mamy bardzo fajny, szczegółowy raport, z którym polecam się zapoznać. Oczywiście wszystko znajdziecie w opisie filmu. I na koniec mamy informację o kolejnym chińskim samochodzie od koncernu Geely wchodzącym do Europy. Mowa tutaj o Zeekrze.
Zeekr 7X wchodzi do Europy i cena będzie wynosiła około 229 tysięcy złotych. I co ciekawe, jest tutaj bardzo szybkie ładowanie od 10 do 80% w zaledwie 10,5 minuty. Samochód powstał na platformie SEA, na której miała być nasza Izera, która no prawdopodobnie już nie powstanie, ale zobaczymy. Mamy dwa warianty bateryjne, 75 kWh i opcja z napędem na tył. Mamy opcję long range z napędem na tył 100 kWh, no i oczywiście wersję performance z napędem na 4 koła z pojemnością baterii 100 kWh. Samochód ma baterię LFP Golden Battery i jest on w stanie przyjmować moc, uwaga, 480 kW. Dlatego ładuje się w 10,5 minuty. I tutaj tak naprawdę no, nie ma stacji ładowania w Polsce, które by taką moc obsłużyły. Jest stacja ładowania Polenergii na autostradzie A2, która ma 400 kW, ale nie 480 kW. I tutaj nawet jak testowałem Lotusa Eletre, to mieliśmy problem z tym, żeby przetestować jego moc ładowania, bo on się ładuje około 360 kW, a na Ionity ładował się maksymalnie 353 kW i już ładowarka ograniczała moc ładowania tego samochodu. Więc wychodzi na to, że tutaj już powoli dochodzimy do limitu tych stacji ładowania, bo coraz więcej samochodów powstaje, dla których 350 kW to jest za mało. Oczywiście to jest taki trochę chwyt marketingowy, no bo 360 czy 400 kW to nie jest duża różnica i to wpłynie nam mało znacząco na czas ładowania. Najważniejsza jest krzywa i uważam, że lepiej, gdyby producenci poprawiali swoje krzywe ładowania, a nie ścigali się w wyścigu, kto będzie miał najwyższy pik, bo w piku zrobić sobie 300, 400 czy 480 kW to jest jedno, ale utrzymać tak wysoką moc ładowania, nawet niech to będzie 300 kW, do dużego poziomu naładowania, to jest według mnie sztuka i liczę na to, że te krzywe ładowania będą dobre, no ale tutaj w Zeekrze 7X bateria ładująca się z mocą 480 kW, umożliwiająca naładowanie się w 10,5 minuty, musi mieć dobrą krzywą ładowania, bo to jest naprawdę bardzo krótki czas ładowania. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Oczywiście przypominam o subskrypcji dla tych, którzy tego nie robią. Jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że wszyscy jesteście. Ciśniemy dalej. Mnie to motywuje do działania, do dalszej pracy i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!